W planach Ecos e, ma też, mm, można stworzyć własną, własną farmę. E, Ecos ma do tego trzy antiminery, które można po prostu sobie zakupić. I to jest antyminer S dziewiętnaście X P sto czterdzieści jeden T H S-ów, antyminer S dziewiętnaście K Pro, który generuje moc sto piętnaście T H S-ów i antyminer S dziewiętnaście K Pro, który generuje dwadzieścia T H S-ów dziennie. To są kontrakty na sześć lat, dokład-, na, na, dokładnie na pięć lat i trzeba to zaraz przeliczyć mniej więcej, ile to wychodzi. Ja tu <clears throat> ja tu będę przeliczał ten antyminer S dziewiętnaście X Pro, który jest, no jak widzicie, najsilniejszy, najsilniejszy i on za wynajęcie kosztuje pięć tysięcy dolarów
Są takie miejsca w których zimą lepiej nie przebywać.
i to jest kontrakt na sześć lat i zaraz to przeliczymy mniej więcej, ile to wychodzi.
Na przykład Syberia, gdzie jest bardzo zimno, ale wcale nie Łączna suma opadów wynosi tylko od piętnastu do pięćdziesięciu centymetrów rocznie. Jednak to wystarczy, by jazda w zimie była ryzykowna.
Dokładnie
Zero kontroli. Słabo.
sto
Straszne ryzyko.
czterdzieści jeden i teraz sobie obliczymy, ile to wychodzi mniej więcej na miesiąc.
Wypadłeś z drogi i okazało się...
Na miesiąc, na miesiąc to jest do kopania dwieście siedemdziesiąt dolarów, czyli rocznie
Co zdarzy się później? Uważaj, jedzie na czołowe.
dwieście siedemdziesiąt dolarów,
To było do przewidzenia. Jednak pełny obraz sytuacji widać dopiero, gdy auto się obraca.
dwieście siedemdziesiąt
Widzimy, że już wcześniej doszło do niego wypadku.
razy dwanaście to się równa trzy tysiące dwieście czterdzieści dolarów, a tu kontrakt
Tylko auto pojedzie po sobie. To wygląda na uderzyć. Jezdnia jest jak na lodowisku.
jest, a tu kontrakt jest na dokładnie na pięć lat.
Auto z prędkością autostradową nie widzi stojącego tira.
I ja tu wziąłem dwa te antyminery, ale jeden antyminer kosztuje pięć tysięcy dolarów, więc
O dziwo, dystans Najważniejsze to jechać wolniej.
Po drugie, na krętej drodze zwolnij
Więc w ciągu półtora roku ci się zwraca inwestycja i kopiesz
bez poślizgu. Noga z gazu liczysz na
po trzysta dolarów miesięcznie dla siebie przez kolejny czas yy, wynajęcia antiminera.
Nie opuszczaj pojazdu. Wysiadaj z Ale nie wiesz, co zrobią inni.
Tu są trzy antiminery do, do wynajęcia, tak, które kosztują, są, które kosztują mniej, więcej. Ten przypuśćmy sto dwadzieścia T H S-ów kosztuje trzy tysiące dolarów i on też jest na tutaj kontrakt, jak widzicie, yy, dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące trzy, dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwunastego do, do dwa tysiące, do dwunastego dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, tak?
Obie odpowiedzi są. Witajcie w Nowej Fundlandii, w prowincji Labrador na Epicentrum wielkiej kanadyjskiej śnieżycy z dwa tysiące dwudziestego To był
Czyli kontrakt jest na kilkanaście lat i, i to się opłaca z perpe-, z perspektywy czasu.
Nawet w miejscu, które często nawiedzają Była szybka i wściekła, wiatr przekraczał sto na godzinę.
Tak to właśnie wygląda.
Lepiej nie przebywać na zewnątrz.
Można, jak ma się hajs i chce się wyko-, wydobywać bitcoina, można sobie po prostu tutaj zainwestować, tak, swoje pieniążki i po prostu legalnie sobie wydobywać bitcoiny, na jak-, jakiejś giełdzie po prostu je sprzedawać.
Pójście góra. Mamy tu do czynienia z huraganem połączeniu z zabitym śnieżnym. Dwa wiatry. W krótkim czasie spadło mnóstwo śniegu.
Dzięki za oglądnięcie tego materiału.
siedemdziesiąt pięć centymetrów zaledwie dwa.